Witam wszystkich. Właśnie Kościół ogłosił kanonizację pierwszego millenialsa, świętego Carlo Acutisa. Stawia go wzór młodym jako przykład głębokiej wiary i zawierzenia. Dla przypomnienia, Carlo Acutis w młodym wieku, nie pamiętam dokładnie ile lat, ale bardzo szybko dostał białaczki i równie szybko zmarł. A dla porównania, Nergal też dostał białaczkę, ale ani myślał się nawrócić. Walczył z chorobą, a potem powstały jego najlepsze, według mnie, dzieła, zarówno jako Behemoth, jak i Me and That Man. Uwielbiam. Żeby było jasne, absolutnie nie cieszę się ze śmierci młodego Acutisa. Biedny chłopiec powinien móc żyć dalej. I naprawdę szkoda, mimo że nie zgadzam się z nim w kwestiach religijnych, ale to nie znaczy, że mu bym życzyła śmierci. Tyle, że tutaj przytaczam, jakie są fakty. Acutis zmarł na białaczkę, Nergal pokonał raka. A druga sprawa do wyjaśnienia to jest taka, że wiem, już wiem to, co chciałam powiedzieć, że owszem, Nergal miał innego raka niż Acutis. Carlo dostał białaczkę, która działa błyskawicznie i trudno jest ją pokonać. Tymczasem Nergal dostał taki rodzaj białaczki, który da się zwalczyć i jemu to się udało. I ja jestem tego świadoma. Tyle, że miłosierny Bóg na swojego wiernego i lojalnego sługę zesłał taką straszną chorobę, której nie dało się pokonać, a tymczasem grzesznik Nergal dostał chorobę, którą udało mu się zwalczyć i do dzisiaj grzeszy. No cóż, jak dla mnie wnioski są jednoznaczne. Lepiej nie zawierzać Bogu, bo nic to ci nie da, tylko wziąć sprawy we własne ręce. Żegnam wszystkim i życzę miłego dnia i powodzenia. Pa!